O, ciasteczka. No widzicie. I z kolą. I z kolą.
Kurwa, nie ma. Gdzieś miałem psa, ale gdzie są cholery go.
O, ile dzieci jest. Zobaczcie. Widzicie? Słodyczy się naje. Nic nie chce robić, tylko leżeć. No, doprowadza się. Ale on mówi, że pieniędzy nie ma. No, nie dziwne, że kamerę sprzedał. Słodycze, nie słodycze. To ja chociaż kole zabrałem. O mleko. O, sobie mleko też zabrałem.
Sami sobie wyobraźcie, czy ja nie słusznie.
Masz dwie.
A jedna mi starczy. A ja tej ryby nie będę jadł.
Co mówisz?
Ja tej ryby nie będę jadł.
Weź wyłącz farelek, bo gorąco jak nie wiem.
No ciasteczka kupiłeś. Nie dziwne, że ci nic ci nie chce robić, nic się nie chce.
Tam pączki są, możesz brać.
A co je piec? To sobie ty kupiłeś, ty będziesz sobie karmił się, to zobaczysz, szybko doprowadzi się do tego stanu, co doprowadziłeś się i szpital będzie. Masz o pomarańcze, kupujesz.
Nie, to ja tobie dałem.
Ja nie chcę.
A czemu?
Bo ja nie chcę.
Ty myślisz, że od pomarańczy sraczka będzie? Nie. Jeszcze trzyma sraczka.
O, przepraszam. No właśnie widzicie. Było trzeba 10 czekolad kupić. I wiadro mleka.
Krowy nie mam.
No wiadro mleka.
Ale krowy nie mam.
A masz samochód, jedź na wieś, kup wiadro mleka. No właśnie, a ty gadasz, że ty nie masz pieniędzy, nic nie. Sprzedałeś kamerę i masz to ogółem w dupie.
30 zł mam. To mogłem dać dla ostatnie. Mogłem dać.
No to ja mam płacić za wszystko, tak? Ja pragnę wyprowadzić się stąd jak najszybciej.
Jacek oddał tobie 100 zł.
No bo ja zadzwoniłem. Powiedziałem, że ty nie masz pieniędzy, że ty nie zapłacisz. On się spytał, czy ja mam pieniądze. Ja mówię, że mam. To weź zapłać, to ja jutro ci przywiozę.
A on wiesz skąd bierze? Z moich filmów on bierze.
On odlicza od razu. Zapisuje na kartę tyle i tyle, stówka. I odlicza. On myśli, że nie wypłacę dokładnie. On ma tak, na paliwo, na życie, na wszystko ma.
A co on pracuje? Co on nie pracuje? On nie pracuje. <laughs> To widzicie. To ja mam, musisz wszystko? Mam ci pokazać, ile mam pieniędzy na koncie?
Mnie twoje pieniądze nie obchodzą.
Nie, ty powiedziałeś, wszystko zabierzesz mi. O, zobacz. 510 zł. No, 510 zł. Co nie widzisz? Ślepy jesteś? Na dole widać, 510 zł.
Aha, widzę.
No, ZUS muszę zapłacić. 650 zł. Podatek, kurwa. To trzeba ogółem jechać i zawieszać tą działalność. I po prostu dać sobie spokój.
A dlaczego kurwa tak wysoko biorą? Powiedz. Dlaczego? Powiedz.
No ZUS, ubezpieczenie. A przyjdzie w maju, minie, to będę musiał płacić 1400 zł. Dasz mi jakieś pieniądze? To ja mam kurwa dla ciebie wszystko? Zablokowali mi kanał. Zadowolony jesteś? To po prostu zawieszę działalność. Wyprowadzę się. Wtedy odwieszę. I już. To jest najlepsze rozwiązanie. Zawieszę, to te ZUS-u nie będę musiał płacić. Pójdę do księgowego. Zawieszę, że na razie przestaję nagrywać całe te wszystko i dam sobie ogółem spokój. Chyba czekasz na upadek mój. No właśnie, no nie widziałeś? 510 zł.
Widziałem.
No, a myślałeś, że ty powiedziałeś, że ja mam miliardy, kurwa, zarabiam.
11 groszy.
Ja biznesmenem jestem.
To dlaczego ty kurwa, jak przyjdzie opiekunka, to o! I się śmiejesz do niej, o! Ja mam pieniądze, ja mam pieniądze. Dlaczego?
Ja tak mówię, ja mam pieniądze?
Nie, nie mówisz.
Przepraszam bardzo, kurwa, skurwysynie pierdolony.
A on jeszcze, a jeszcze ona mówi do ciebie, ty biznesmen.
Nie.
Trzeba od razu powiedzieć, panie,
To ty nagrywasz. Ona przyjeżdża, ty 100 zł dla niej płacisz. No ja musiałem teraz dać.
ja nie biznesmen. Ja nie biznesmen.
A ty prezydent.
Ja nie żaden prezydent.
3 samochody masz, to kurwa jesteś bogaty.
O, bogaty. O, jutro Paweł przyjedzie, może podpisze umowę Lublin Ruchowy, to będę jeździć. Będę jeździć. Towar może będę wozić jakiś.
Sobie jeździ. Na pewno nie ze mną.
Paweł mój przekona.
Nic nie przekona. Sami widzicie, no pokazałem. No, o, 10, no 10. Internet 240 zł. Telefon, internet. No, to zobaczcie, czy to jest takie łatwo. Tutaj takie życie. Życie jak w Madrycie, tak? Masz o, cała, masz jedzenia, cała lodówka, będziesz tydzień czasu jadł. No już. Ja 2 lata za światło niepotrzebnie płacił, kurwa, a non stop, kurwa, wydzierasz ode mnie jakieś pieniądze.
<coughs>
A była umowa, z Jackiem była, że co trzeba płacić pół na pół, ale tego nie uzyskałeś. Nie uzyskałeś. Powiedziałeś, on nagrywa całe te, niech on płaci wszystko. To jak mam wszystko płacić, to wolę sobie letnią kuchnię albo kawalerkę wynająć. Tam sobie nagrywać. 3 razy w tygodniu lajty.
O, jutro Paweł przyjedzie, ja powiem, zawieź mnie do łapy, do Chodorka.
I już.
Zawieź, ja jemu w łypę dam. Tak dam, że aż będzie kurwa miło. I nie będzie kurwa, że jakiś nieznany, bo to jego głos. Jego głosik to jest, kurwa. Jego głosik.
Napoje piję. O ja, jeden napój.
Bo jak on tu przyjechał, zaczął zaraz mi policjanta, a ja rękę miałem tak wsadzoną, chleb jemu po łypie. Mówię, kurwa, ty będziesz mnie straszyć policjantem?
O, święta.
Że
A czemu ty nie masz normalnych tych słów, tylko jak ja nagrywam, to ty potrafisz, kurę, non stop. Co trzecie słowo.
ty mnie będziesz straszyć choroba jak na policjantem?
Ty nie policjantem jesteś.
Co trzecie słowo?
Będzie straszyć? No, kajdanki ujął.
Przyszli.
Aż szykował ująć. Mówię, schowaj lepiej. A Rafał, to przepraszamy. Przepraszamy.
Całe opakowanie. No. Ja dwa wziąłem. No całe. O, a to jest bardzo słodkie. Temu muszę pić to.
Nie wiem, czy przyślę Sławek Płatek kamerę, czy nie.
Nagrasz miesiąc czasu i sprzedasz. No to widzicie. Jaka jest prawda?
Ja też przyjedę, jeszcze raz nagram.
A nie fałsz.
Bo mam nową kamerę. I zapytam.
No na razie.